Jak pan ocenia dzisiejszą uroczystość, dzisiejsze sympozjum?
Uważam, że było bardzo udane, co jest zasługą organizatorów, wszyscy, wszystkich, którzy pomogli panu Szczyrbakowi, panu profesorowi Jóźwiakowi zorganizować. Chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować. Również podziękować tym wszystkim, którzy uczestniczyli w zebraniu. Jak zauważyliśmy, najbardziej atrakcyjną i najbardziej emocjonującą częścią było to losowanie nagród, bardzo cennych nagród. Dlatego chcę podziękować wszystkim dobrodziejom, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do udania tej imprezy, uroczystości, również obsłudze medialnej, obsłudze technicznej, paniom z muzeum, wszystkim, którzy w jakiś sposób przyczynili się do udania imprezy. Jeżeli chodzi o merytoryczną część, uważam, że po raz pierwszy y, słyszałem tak wyczerpujące treści na temat y, spółdzielczości. No, temat księdza Domańskiego jest może bardziej znany, ale jestem zaskoczony tym pozytywnym spojrzeniem ludzi, a poza tym otwartością mówienia o problemach spółdzielczości. Myślę, że nie jest to początek, ale powinniśmy o tych sprawach mówić częściej, może i głośniej, ażebyśmy w Polsce byli świadomi tego, co się dzieje. Ja nie widzę, żeby to, co w tej chwili działo się, żeby to było akurat coś pozytywnego. Jest to może sprawa, nad którą powinniśmy się dzisiaj zastanowić. Spółdzielczość powstała w Polsce. To Polska była pierwsza, która tą formę wprowadziła. W sporach z Anglikami jesteśmy trochę, wyprzedzamy o kilkanaście lat. Ona powstała w Hrubieszowie, wodzirejem, czy tym prekursorem był drugi, druga wybitna postać ziemi pilskiej, ksiądz Staszic. Ksiądz Domański drugą część swojego życia spełnił, spędził tam bardzo intensywnie, a więc z ziemi zakrzewskiej, pilskiej, z krainy dwie bardzo wybitne i pozytywne, patriotyczne postacie. Byłoby dobrze, abyśmy odświeżali pamięć o tych ludziach. Ja byśmy, proszę Państwa, takie konferencje, jak dzisiaj się to odbyła w Wrocławiu, odbywali częściej, mówili o tym nieco donośniejszym tonem. Myślę, że nie będzie źle. Dziękuję bardzo.
Jak Ci się podobało? Co przeżyłaś dzisiaj tutaj w sali Wielkiej Ratusza?
No, dzisiaj było bardzo fajnie. Poznaliśmy y, pana prezesa, y, którego ja nie znałam y, praktycznie. Y, I jeszcze y, powiedzieliśmy coś o naszym kraju.
Mhm.
I jeszcze powiedzieliśmy publicznie y, życzenia dla naszej pani wychowawczyni.
No i zaprezentowaliście przecież piękny program związany ze zbliżającą się rocznicą siedemdziesiątą wybuchu Powstania Warszawskiego. To tutaj był wasz wkład w tę uroczystość. Jak, jak te przeżycia? Bo to był długi, porządny i naprawdę dla wielu tutaj osób starszych siedzących wzruszający program.
Tak, y, na pewno.
Ćwiczyliśmy to przez bardzo długi czas. Mieliśmy też parę występów w szkole. No i teraz to powtarzaliśmy, tylko że tak bardziej przed ludźmi.
No właśnie. Nowe doświadczenie. Czy byłeś kiedyś wcześniej w sali Wielkiej Ratusza we Wrocławiu?
Nie, jestem pierwszy raz w tej sali, jest tu przepięknie, na pewno tu przyjdę z rodzicami, z bratem, z całą rodziną, jest przepiękne, tu są eksponaty. I w ogóle to święta z obchodami rocznic wielkich poetów, wielkich postaci w państwie, to jest naprawdę wielkie przeżycie.
A tobie też się podobało? Też wracasz do domu z wrażeniami, z upominkami też, prawda? Tutaj podarunkami.
Tak, bardzo mi się podobają y, upominki, występ y, myślę, że też się nam udał. Y, I też powiem, że te, y, byłam tu kiedyś, zwiedzałam muzeum.
Józef. A kto pamięta, ile miał zjadany przez nas wszystkich ze smakiem tort? Ile kilogramów?
Ten tort, który jedliśmy, miał dwadzieścia pięć kilogramów, ale był naprawdę przepyszny. Jeden z lepszych tortów, który jadłem.
Znakomicie. A jaki smak zapamiętałaś?
Mm, y, ten różowy był taki bardzo, o, truskawka, taki bardzo y, różne takie jakby smaki miał.
Owocowy taki.
Takie.
E, Czy, bo to jest taka moja zasada, mój, mój taki pomysł, żeby na uroczystościach patriotycznych, że nie było też zupełnie smutno, poważnie, ale też żeby było i z orkiestrą dzisiaj policyjną, i z tortem. Czy warto i trzeba na uroczystościach kroić torta?
Różnie, ale czasem jest naprawdę bardzo warto, bo uroczystości są y, wtedy urozmaicone bardziej. Tak samo jak występ przedszkolaków, który mi się bardzo podobał. Dziewczynki były słodkie, y, piękne spódniczki miały i ogólnie występ bardzo dobrze przygotowany.
Bo zwykle pracujecie, spotykacie się w szkole z panią Magdaleną, z panem Arturem. Tutaj dzisiaj kilka godzin byliście poza szkołą, też trzeba było się tak jakoś zaprzyjaźnić, być jak w wielkiej rodzinie. Jak to dzisiaj było tutaj z waszymi wychowawcami? Miło, sympatycznie?
Na, znaczy z wychowawcami było bardzo miło. Pana historyka oraz panią od polskiego bardzo lubię. Y, no i co jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo dobrze uczą.
Tak. No to dzisiaj też dałyście, daliście piękne, piękną postawę też pamięci o solenizantce, o pani Magdzie, która obchodziła imieniny, też się wzruszyła, też to było piękne. Także to są takie właśnie w dzisiejszych czasach i w każdych ważne zadania, żeby je realizować właśnie o patriotyzmie. Widzicie, że dzisiaj tutaj nie jest tak jak czasami gdzieś w telewizji, nie zawsze autentycznie, nie zawsze szczerze. Tu jest inaczej, tu się czuje, prawda, tą inną atmosferę. Jak ty to jeszcze
Atmosfera tu była naprawdę bardzo miła, jest dużo gości nowych, poznaliśmy osobowości, właśnie pana prezesa, dużo księży. O i co ja mogę dodać? Było naprawdę bajecznie. Jedna z lepszych uroczystości, na których byłem. A najbardziej to mi się podobała orkiestra, która grała, było przepięknie zagrane, maluchy też. No i co mogę dodać?
Chór też ładnie.
O, chór bardzo ładnie też śpiewał, jak dodaje koleżanka.
No to pięknie.
Też jeszcze jakaś?
Mi się podobało, podobało uroczy, podobała ta uroczystość. Chór, tak jak powiedział mój przedmówca, bardzo ładnie śpiewał. Przedszkolaki dały świetny występ. No i ogólnie nie nudziłam się tutaj.
To ja wam bardzo dziękuję tutaj za wspólną rozmowę, a jeszcze was o taką jedną rzecz nietypową poproszę. Odwrócimy się tutaj do tych praw, które są za mną. I przyłożę tutaj mikrofon, to, to możemy bliżej i spróbujcie najgłośniej jak możecie, nie za specjalnie głośno, ale wyrecytować je po kolei te prawdy Polaków. Prawda pierwsza.
Jesteśmy Polakami.
Prawda druga.
Wiara ojców naszych jest wiarą naszych dzieci.
Prawda trzecia.
Polak Polakowi bratem.
Prawda czwarta.
Co dzień Polak narodowi służy.
Prawda piąta.
Polskę matką naszą, nie wolno mówić o matce źle.
A ja powiem za was, że na prawdach Polaków oparci wielkość budujemy, wielkość, którą młodymi oczami widzimy.
Dziękuję.
Ja jako prowadzący uroczystość i od kilku tygodni zaangażowany w to dzieło, no to mam swoją już taką ad hoc refleksję, a o refleksję, o taką jakby formę podzielenia się z nami odczuciami poproszę tutaj obecne z nami panie reprezentujące Kasę Stefczyka, Kasę Wspólnota, pani Agata.
Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj z Państwem mogłam tutaj uczestniczyć w tej konferencji. Po tylu latach pracy, a pracuję już czternaście lat w naszej kasie, naprawdę jest to bardzo duże przeżycie, tym bardziej, że chciałam się podzielić z Państwem taką też refleksją związaną z upominkami, które przekazywaliśmy podczas tej konferencji, upominkami dla tych dzieci. Było mi bardzo miło, że przekazaliśmy te upominki, że dzieci mogły się cieszyć tymi prezentami i mam nadzieję, że tą polskość i tą spółdzielczość będą promować w przyszłości. Mam taką cichą nadzieję i, i myślę, że w przyszłym roku też imprezę powtórzymy, konferencję i że też będziemy w niej uczestniczyć.
Ja również chciałam dodać, gdyż ja już od kilku lat współpracuję z panem Tadeuszem. Staramy się wspierać jak tylko możemy i, i, i z mojej strony mogę też obiecać, że jak najdłużej będziemy jak tylko mogli wspierać tą polskość. I z dzisiejszego spotkania z roku na rok jestem coraz bardziej wzruszona, a w szczególności, że dzisiaj jeszcze miałam też możliwość wygrać taką wspaniałą nagrodę, jaką jest Biblia. Serdecznie i niezmiernie mi miło jest uczestniczyć jak co roku z Państwem.
Tak, w dzisiejszych czasach, zwłaszcza dla młodzieży, gdy adresujemy te uroczystości, projekty, wydarzenia o takim edukacyjno-historycznym profilu, najważniejsze jest dla nich w ich, w ich oczach, w ich umysłach, gdy jest autentyczność, faktyczne zaangażowanie, gdy jest tutaj życzliwość, to i z tym dzielą się później w swoich rodzinach, w swoich środowiskach. Mam nadzieję, że będą dalej wzrastać na dobrych Polaków, odpowiedzialnych ludzi, będą docelowo też Adresatami, klientami polskich instytucji finansowych spod znaku Kasy Stefczyka i Kasy Wspólnota i w ten sposób budujemy tę trwałą wartość w życzliwości, we współpracy, w wymiernych efektach, w takiej oprawie, jaka dzisiaj nam tutaj towarzyszyła w sali Wielkiej Ratusza. I Józef Młynarczyk, Hamburg, były prezes Związku Polaków w Niemczech, od kilkunastu godzin w stolicy Dolnego Śląska.
Proszę Państwa, ja bym powiedział, że dużo dowiedziałem się, nauczyłem się na temat spółdzielczości. To mnie zawsze ten temat interesował, ale dzisiaj usłyszałem od ludzi, którzy się na co dzień tym zajmują. Była to bardzo interesująca część konferencji, a najbardziej emocjonująca to był właśnie rozdawanie tych nagród, prawda, które dzieci tutaj wylosowały. Myślę, że następnym razem będzie tak, że jeszcze ci, którzy nie zdążyli albo nie wylosowali, jakieś tam drobne upominki, jakieś cukiereczki dostaną i wszyscy pójdą uśmiechnięci. Mieliśmy dzisiaj jeden przykład bardzo ambitnego człowieka. Bardzo mi się to podobało. Powiedziałem już tutaj taką prywatną opinię, że to będzie jak nie przyszły szef skoków, to może Związku Polaków, może z rodziny Rodła, z tego człowieka coś wyrośnie. Właśnie takim trzeba być, trzeba być ambitnym, trzeba wiedzieć, co się chce. Podobało mi się dzisiaj to zachowanie tego chłopaka. Chciał wygrać, nie wygrał, później chciał odebrać, bo może wstydził się, dzieci tutaj lobowały go mocno i dlatego osoba, która wpadła na ten pomysł, żeby dać mu tą nagrodę, to była nagroda nie tylko dla tego chłopaka, dla tych wszystkich, którzy nie zdążyli czegoś wylosować. Ja dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam jeszcze wszystkich we Wrocławiu i jeszcze raz powtarzam, co już dzisiaj mówiłem, że ja się tu czuję jak u siebie w domu, a ten dom to nie jest tam, gdzie się mieszka, gdzie się śpi, prawda, tylko tam, gdzie się człowiek dobrze czuje. Ja się tutaj wspaniale czułem, ale zawsze się czuję we Wrocławiu najbardziej. Jest to dla mnie polskie miasto, może związane z tym rodłem, z miłymi osobami, z przyjaciółmi, których tutaj mam w Wrocławiu. Pozdrawiam wszystkich we Wrocławiu. Również życzę panu prezydentowi, żeby szybko doszedł do zdrowia i żeby sam kiedyś również nas odwiedził w tej sali pięknego ratusza. Dziękuję bardzo.
Jedno zdanie. Uśmiech nam dzisiaj wszystkim tutaj towarzyszył, nam, organizatorom, współorganizatorom, wszystkim, którzy byli zaangażowani w to dzieło, dzieciom, uczestnikom uroczystości, ale także osobom, które tutaj z ramienia Kasy Stefczyka przygotowały i witały w postaci takiego firmowego stoiska młodych i starszych uczestników. Poprosimy też o refleksję.
Dzień dobry Państwu. Ja jako młody pracownik Kasy Stefczyka jest mi ogromnie miło. No i cóż mogę powiedzieć? No przede wszystkim bardzo dobra organizacja i tak jak już tutaj wcześniej było wspomniane o tych emocjach na sam koniec. Z mojej tutaj, tutaj w mojej opinii bardzo, bardzo wszystko dobrze wyszło. Także dziękuję bardzo za zaproszenie.